Siemano! Dzisiaj chciałbym wam przedstawić nową serię z Minecraft. Właśnie stworzyłem nowy świat, tam się jeszcze nie załadował. Jest to seria o nazwie Trzy mody i przygody. A więc bez dłuższego wstępu zaczynajmy. Jak widzę, stworzyłem nowy świat, nic nie zaczynałem. Skopmy sobie troszkę drewna. Akurat jestem w dżungli, to nawet dobrze. <clears throat> Myślę, że z 10 na początek, na pierwszą noc wystarczy. Tak, nie gram na normalnym, gram na łatwym, ale to nie jest ten pisful bez potworków, to jest ten taki łatwiejszy od normalnego, ale nie najłatwiejszy. Potworki są, ale bardzo rzadko. Tak, tylko te pierwsze odcinki, żebym się tak ogarnął w miarę. <clears throat> Jak będę gadał coś od rzeczy, to się tym nie przejmujcie, to u mnie normalne. <clears throat> Ale ciekawe te kopanie. Dobra, przejdziemy sobie gdzieś dalej. Musimy, gdzieś tu widziałem kurczaka. Ale zresztą po co mi kurczak? A, spadnę i dostanę serduszko. Znaczy nie dostanę, tylko mi zabierze serduszko. <coughs> Warto by było coś znaleźć do zjedzenia. Taka dżungla też nie jest za fajna. Oj. Lawa? Wolę tego nie kopać, wolę skopać tutaj. Czyżby lawa? No jaki fart? Lawa. Chwila, wiem. Tutaj mam węgiel. To, o Boże, nie to, jaki jestem mądry. Chwila, chwila, chwila. Ja tutaj mam cudowny pomysł. Skoro tutaj widzę węgiel, to zrobimy sobie 4 deseczki póki co. Nie, więcej muszę. Dobra. Zrobimy sobie pana craftinga. Dobrze. Teraz postawimy sobie pana craftinga, tutaj. Teraz sobie zrobimy patyczki. I zrobimy kilof i wykopiemy. Będzie nam potrzebny węgiel. Tak. Dobry węgiel. Węgiel dobra rzecz. Nie wiem, po co kopię kilofem, to dużo tego jest? No, nie tak dużo, to dobrze. <clears throat> No, za dużo tego węgla to nie było. O Boże, Boże, Boże. Bo mnie weźmie i spali. Dobra, ten crafting już tam zostawię.
To jakiś ten teren fajny w miarę. No ładny, ładny teren. Trzy mody i przygody, tak. Tutaj mam wgranego Optifine'a. Optifine'a nie zaliczam do moda, bo to jest praktycznie powinna być to podstawa Minecrafta do ulepszania grafiki. Mam rei Minimap. Co mam jeszcze? Nawet nie wiem, co mam jeszcze, szczerze <laughs> powiedziawszy. W opisie umieszczę. Zapomniałem się nauczyć, co mam. Oj! Ło, nawet żelazo. Żelazo można chyba tylko tym. Można? Można chyba tylko tamtym. To chwila, wykopię sobie tego węgla. Węgiel się przyda. O, tu jest jeszcze żelazo. To wiem, co zrobię. Zrobię drugi crafting. Tylko stąd go już wezmę. I zrobię sobie kilof kamienny. Żelazo, dobra rzecz. O, i żelazo wykopiemy. Widzę, że już się noc powoli robi. O, wypłynę. Tak szybciej się będzie kopało. Nie! Kurczę, czemu tak wolno? Przecież jestem ponad wodą. Bo w wodzie się kopie wolniej. Dobra, o Boże, jeszcze tutaj ten jest. Dobra, jeden wykopany. Boże, ile tego żelaza. Ale mam farta dzisiaj, szczerze powiedziawszy. Kurczę, nie włączyłem sobie stopera. I nie wiem, ile odcinek trwa. Przetrwamy tak jedną noc. No. Chwila, muszę wypłynąć. Bo się uduszę. No i dupa zrobiłem. Dupa, dupa, dupa. Jak to ja. Dobra, widzę, że te żelazo nie chce być podatne na wykopanie, a więc go nie będę wykopywał, bo mi się bardzo, bardzo nie chce. <clears throat> Zbierzmy mój crafting, tak jak obiecałem. Tu jest jeszcze żelazo. I pod piaseczkiem. O, shit. Boże święty, jak się przestraszyłem. Tutaj wyjdę. I się gdzieś będziemy musieli zakopać, ale widzę, że tutaj są kurczaczki. To kurczaczki mogę pozabijać dla jedzonka. Kurczaku, kurczaku, nie uciekaj. Dobra, dałeś mi żarcie, to cię teraz zjem. Znaczy jeszcze nie teraz, bo jeszcze mam trochę żarcia mam. <coughs> Wiem, że gadam bez sensu, wiem, nie słuchajcie mnie. Wiem, teraz cię walnę, kurczaku. No, aż ty głupi kurczaku, wykiwałeś mnie. Dobra, zresztą walić go. <clears throat> No, dalej, dalej. Wchodzisz, wchodzisz. Biegniemy, biegniemy. Znaczy, szybciej, szybciej. Tutaj są grzybki, a tam widzę jakąś górkę. Górka może być przydatna. Wow, a tu jest kanion. Nie no, teren mamy wyczepisty, wyczepisty. Naprawdę. Podoba mi się, podoba. Wow, tam jest drzewo? Pierwsze widzę drzewo w kanionie. <laughs> Tylko żebym teraz nie spadł jak ten ciul. No jak siebie znam, to spadnę. Osiedlę się chyba na tej górce, wiecie? Tutaj wykopię sobie pierwsze te, ale tam widzę jakieś jaskinie. To tam może być ładnie, ładnie, fajnie. Wiem, nie zrobiłem sobie jeszcze miecza, zaraz mnie coś może dopaść, ale nic mnie nie dopadnie, bo ja mam takiego ogromnego farta i nie, no tutaj też kanion. Boże, ale tu będzie surowców, haha. Póki co na razie zakopię się tutaj. <clears throat> Jeszcze nie jest tak ten. Gdzie jest słoneczko? Czemu nie widzę słoneczka? Widocznie jest słoneczko. Aha, słońce jest tu. Dobra, tu się zakopię. Tak na pierwszy dzionek, znaczy pierwszą noc się tutaj zakopię. Powinno mi wystarczyć. <clears throat> Żelazo sobie przetopię. Ile go mam? 9. I zrobię miecz, no właśnie. Będę mógł upolować tych kurczaków ciut więcej. Dobra, tutaj mogę jeszcze skopać, żeby ładnie było, symetrycznie ma być, to musi tu być jeszcze. O, tak, lubię bardzo symetrię. Tutaj dokopiemy troszkę ze dwie kratki dalej jeszcze. Może... Kurwa. Sorry za cięcie. Tak, wykrzaczyło mi Minecrafta. Nie wiem z jakiego... Pip! No właśnie. Potem to jakoś postaram się posklejać, żeby wyglądało jakoś. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale się zobaczy. <clears throat> Nie będę narzekał, póki nie wiem. Tak, ktoś tak mówił kiedyś, ale nie wiem kto. Tutaj sobie ładnie zrobię ziemią, żeby było jakieś wyjście, chwila. O, kurde, nie ma więcej ziemi? Nie ma, ale mam gravela, to spuszczę go tam na dół. Mam piasek jeszcze. No, dobra. Może jeszcze tutaj. Żeby było jakieś wyjście, okej. Tak może być. Postawimy sobie tutaj crafting. Zróbmy patyczków troszkę. Troszkę Oj, tak dużo tego węgla nie mam. Dopiero teraz zauważyłem.
Okej. Jedna pochodnia w środku. To powinno w miarę mi wystarczyć. Tego drewna też nie mam za dużo, ale to chyba... Wiem, mogę tak zrobić. Zrobię drzwiki jedne. I postawimy sobie drzwi. Co tutaj mogę? Aha, muszę zrobić piec. Mam węgla, mam nie węgla, tylko kamienia. Zróbmy sobie piec, zróbmy sobie piec. I przepalmy w nim żelazo. Boże, co ja śpiewam? Ja chyba schodzę na dno. Dobra, to sobie przepalę. Nie wiem, czy mi się... Zjem takiego kurczaka, najwyżej się zatruję. Dobra, nie zatrułem się, ale już się ciemno robi. Dobra, ciemno się robi. W każdym bądź razie teraz wezmę i sobie tutaj nakopię, zrobię taką mini kopalnię. Jezu, co to było? Aha, zakopałem się przez przypadek. Zresztą, mniejsza o to. Oj, wolę nie kopać pod sobą. <laughs> Jak ja to zrobiłem, da fuck? Tu, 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 tu. Dobrze, teraz mi dobrze wyszło. Pam, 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 pam. Ten mod w lewym górnym rogu jest przydatny dość, bo wiemy, która jest godzinka, ile mamy expa dokładnie, nie trzeba sobie liczyć, jaki jest biom, na jakim jesteśmy biomie teraz. Ja mam akurat Jungle Hills, czyli coś w rodzaju dżungli. Chwila, potrzebuję światła. Właśnie, jakie jest światło, to u mnie nie ma światła. Wziąłem na najwyższą jaskrawość, nie żeby sobie ułatwić, ale żebyście widzieli, bo niektóre filmy mają tak, że nic nie widać po prostu. Ciężki sprzęt. Dobrze, pochodni troszkę. 4 następne. Dobra, tu żeby mi się nic nie ten. Dobra, tu mi nic nie wejdzie. Ale tu, żeby mi się nie respiło nic. Bo by było smutno. Tam będę patrzał co chwila na ten, bo ja to będę miał normalnie, tak że będę widział wszystko. Ale wy niekoniecznie. Jak będzie dochodził light do 2, to będę oświecał pochodnią, czyli gdzieś tu. Jezu, aha. Weszłem w pochodnię, aha. <coughs> Dobra, teraz chyba mogę rozkopać trochę tutaj, jakiś tunelik zrobić, czy coś. Szczerze powiedziawszy, mogłem miecz zrobić. No właśnie.
Idę do góry wrócić, zrobię miecz. I może kilof nowy. Oj, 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 oj. Gdzie ja schodzę? Ze mną już naprawdę jest chyba nie ten. Właśnie tak się zastanawiam, co zrobić. Po schodach nie umiem wchodzić. Co zrobić z tym żelazem? Co z niego zrobić? Chyba zrobię z niego siekierkę. Albo nie, nie będę z niego robił siekiery. Zrobię kilof z niego. I zrobię siekierę taką. O Jezu. I biorę tak. Zrobię sobie siekierkę. Dobrze. I teraz mieczyk. Okej, może być. Może tam jest creeper? Nie. Nie, nie, nie. A tak, tak, ale ja się trochę cykam. Lecimy dalej. Dokończę tego kilofa. Oj, tutaj. I potem... O, jak pięknie. Akurat żelazo wykorzystałem, to akurat mi się zrobiło nowe złoże. Pięknie. Dzięki ci, generatorze map. O, pięknie. Ładne złoże, ładne. Na miarę swego ładne. Dobra, tutaj wykopiemy w tą stronę. <clears throat> Patrzymy sobie. <clears throat> Tak, nie mam w pierwszym odcinku. Znów mnie kurwa wykrzaczyło. Dobra, jestem znów z powrotem. Tak to już drugi raz, nie wiem, co się dzieje. Jak ktoś wie, to niech mi powie. Tak. Kurczę, z tym jedzonkiem mało. Muszę coś zjeść. Ech, tutaj chyba zostawię, albo pokopię znowu następne schodki. Chyba pokopię następne schodki. Nie, tutaj nie muszę już. Poświecimy sobie troszkę. Ile ten kilof ma użyć? Miałem takiego moda fajnego, który pokazywał tam w prawym górnym rogu, ile ma zbroja, ile ma co. Tylko że to są trzy mody i przygody, a więc po prostu nie mogę. <laughs> Takie życie. <clears throat> Jakoś to przeżyjemy. 5 światła, jak nam się skończą pochodnie, to będę kończył ten odcinek. Bo nie wiem, ile on trwa, a nie chcę przesadzać. Tak. Dobra. Pochodnie nam się kończą, jeszcze dokopię do końca. <clears throat> Dobra, nie będę się kopał tak głęboko, bo potem mi się coś tutaj zrobi. Zrobi, tak. <laughs> Nie będę nic mówił na ten temat. No czemu ja nie umiem wchodzić po schodkach? Ćwiczyłem przed odcinkiem. Haha. Nie umiem, nie umiem. Definitywnie nie umiem. Będę robił sobie takie zwykłe schodki. Dobra. Tutaj będziemy kończyć ten odcinek, tak nie miał być za duży. Tutaj sobie postawimy, żeby mi nic nie wyszło przez przypadek. I możemy się cieszyć. Dobra, mamy 5 żelaza. Znaczy 5, 5, dobra. 5 tego i 5 rud. Dobra, na tym kończę dzisiejszy odcinek. Cześć!